Cześć, witam Was w odcinku, który będzie nawiązaniem do mojego poprzedniego filmu, w którym pokazałem Wam, w jaki sposób zmigrować kod obsługi U A R T z mikrokontrolerów A V R na ARMy. Oczywiście jest to bardzo łatwe, jeżeli zna się jedną i drugą rodzinę mikrokontrolerów, no ale dla osoby początkującej aż tak łatwe to być nie musi, a szczególnie te wszystkie magiczne zaklęcia pod postacią różnych makrodefinicji, stałych zdefiniowanych w programie, ale także kolejności wykonywania tych operacji wcale nie muszą być takie oczywiste. W związku z tym w tym odcinku pokażę Wam, jak sobie sprawę ułatwić, ale zasmucę Was, nie ułatwić do tego stopnia, żeby nie wymagało to na przykład przeczytania jakichś książek albo not katalogowych używanych układów. Od jakiegoś czasu producenci mikrokontrolerów udostępniają także hobbystom bardzo fajne narzędzia graficzne, które umożliwiają konfigurację tych mikrokontrolerów, a także wyklikanie pewnych części powtarzalnego kodu. Nie inaczej jest w przypadku mikrokontrolerów firmy Atmel, czyli obecnie Microchip. Ta firma udostępnia kilka tego typu narzędzi, z których ja pokażę Wam dzisiaj tylko to starsze, które nazywa się Atmel Start. No więc zaczynajmy od początku, uruchamiamy Google, wpisujemy Atmel Start po to, żeby znaleźć to narzędzie, no i już w tym narzędziu będziemy sobie dalej działać. No jak widzicie, pojawiła nam się strona, która umożliwia nam wyklikanie podstawowego kodu całkowicie w przeglądarce, a następnie ściągnięcie uzyskanych efektów na nasz komputer po to, żeby wykorzystać je we własnym projekcie. No więc zacznijmy naszą działalność. Tutaj mamy dwie opcje, możemy sobie przeglądnąć załączone przez producenta przykładowe kody, do czego bardzo zachęcam, bo są one naprawdę bardzo, bardzo pouczające i zawierają także dużo gotowych rozwiązań, które mogą Wam się przydać. No ale my oczywiście sobie stworzymy nowy kod, a więc klikamy na tą opcję Create New Project. No i widzicie, że otworzyła mi się strona, na której mogę sobie stworzyć nowy projekt. No i zanim go stworzę, to oczywiście muszę sobie wybrać mikrokontroler, na którym ten projekt ma funkcjonować. I tutaj mam kilka możliwości. Z prawej strony, jak widzicie, mam tabelę różnych mikrokontrolerów starej firmy Atmel. To są zarówno ośmiobitowe A V R-y, jak i trzydziestodwubitowe mikrokontrolery należące do różnych rodzin, w tym mikrokontrolery ARM SAM D dwadzieścia jeden. A z kolei po lewej stronie mamy taką samą możliwość wyboru, tyle tylko, że na podstawie parametrów, które oczekujemy od naszego procesora, zarówno to, jakie on obsługuje elementy, jak i jakie posiada układy peryferyjne. Jak widzicie, możemy sobie tutaj zdefiniować odpowiednie filtry i dzięki temu to oprogramowanie automatycznie nam podpowie, jaki mikrokontroler spełnia nasze oczekiwania. Ponieważ ja z grubsza wiem, jakiego mikrokontrolera chcę użyć, a będzie to ponownie SAM D dwadzieścia jeden, dlatego że użyłem go poprzednio, a chciałem porównać te dwa uzyskane kody, więc sobie wybieram tutaj odpowiedni mikrokontroler. No i jak widzicie, mam tutaj jego kilka wersji, ponieważ ja mam na płytce wersję w obudowie T Q F P, która ma dwieście pięćdziesiąt sześć kilobajtów pamięci flash, trzydzieści dwa kilobajty pamięci RAM, a więc taką właśnie wersję sobie tutaj wybiorę. No i klikam sobie opcję Create New Project. No jak widzicie, w międzyczasie tworzy mi się tutaj właśnie nowy projekt. To chwilę trwa. No i wszystko jest gotowe, mogę sobie dalej klikać. Tak jak tutaj widzicie, na dole mam informację o tym, jakimi układami peryferyjnymi dysponuje ten wybrany Przeze mnie mikrokontroler. Przy okazji mogę sobie oczywiście kliknąć, żeby zobaczyć jego notę katalogową. Mogę sobie zamówić próbki lub też po prostu zamówić gotowe urządzenia, gdyby ktoś miał taką akurat potrzebę. No i z kolei tutaj u góry mam pewne informacje podstawowe dotyczące tego mojego projektu. No więc pierwsza rzecz, którą sobie w tym projekcie zdefiniuję, to są zegary. Tak jak Wam powiedziałem w tym poprzednim odcinku, zegary w ARMie potrafią być naprawdę bardzo pokręcone. W związku z tym bardzo się cieszę, że ta opcja tutaj jest, ponieważ to nam zdecydowanie ułatwia start z danym mikrokontrolerem. A więc klikam sobie tą zakładkę Clocks. Jak widzimy, standardowo ten mikrokontroler jest taktowany zegarem jeden megaherc i gdyby nas to zadowalało, to w tym momencie nic nie musimy robić. No ale ponieważ mnie to nie zadowala, więc spróbujmy sobie tutaj kliknąć na ustawienia. Klikam sobie na ten mój generator zegara numer zero, klikam sobie opcje i jak widzicie, w tych opcjach mogę sobie wybrać, co ma być źródłem zegara dla tego akurat generatora. To, co mnie interesuje, tak jak w poprzednim moim przykładzie, to zegar o częstotliwości czterdzieści osiem megaherców, a więc ten zegar sobie tutaj wybieram. Nic więcej tutaj nie muszę zmieniać. Klikam na Close. No i jak widzicie, zegar mam już skonfigurowany. Mój mikrokontroler działa z zegarem, przynajmniej powinien działać z zegarem o częstotliwości czterdzieści osiem megaherców. Gdybym potrzebował sobie dodatkowo skonfigurować jakieś inne zegary, to jak widzicie, jest to równie łatwe, bez problemu mogę to zrobić. No dobrze, to skoro projekt już mam utworzony, to teraz muszę sobie dodać pierwszy komponent, jakim jest ten mój port U A R T. W tym celu klikam sobie tutaj na tą opcję Add Software Component. No i jak widzicie, tutaj mamy dwie opcje. Mogę sobie dodawać tak zwane middleware. Middleware to jest takie trochę bardziej zaawansowane oprogramowanie zawierające różne sterowniki wysokopoziomowych funkcji. Między innymi są to sterowniki na przykład obsługi różnego typu stosów, na przykład stosu Bluetooth, stosu U S B, T C P I P i tak dalej. Mam tu też do dyspozycji na przykład sterowniki obsługujące niektóre typy pamięci, ale także na przykład sterowniki współpracujące z R T O S-ami. Więc jeżeli ich będę potrzebował, mogę je wykorzystać. Na razie ich nie będę potrzebował, w związku z tym klikam sobie na tą opcję Drivers. Tutaj zawarte jest takie oprogramowanie na trochę niższym poziomie, które bezpośrednio obsługuje układy peryferyjne wybranego mikrokontrolera. Ponieważ ja jestem zainteresowany U A R T-em, w związku z tym sobie tutaj klikam tą opcję, następnie sobie klikam Add Component. No jak widzicie, komponent o nazwie U S A R T zero został dodany do mojego projektu. No to teraz sobie klikam na opcję konfiguracji, no i pojawia mi się możliwość konfiguracji. Pierwsze, co muszę zrobić, to wybrać typ sterownika, dlatego że czasami do niektórych urządzeń mamy kilka różnych sterowników. Ponieważ ja wykorzystuję port asynchroniczny, więc taki właśnie sterownik muszę wybrać i dodatkowo interesuje mnie sterownik Light, a nie H A L. Dlaczego? To może na razie jest nieistotne. Jeżeli będziecie zainteresowani, to po prostu popróbujcie jednego i drugiego sterownika. One się troszeczkę różnią możliwościami. No więc klikam sobie tutaj na tą opcję Light. No jak widzicie, teraz ten sterownik został dodany i jedyne, co mi pozostaje, to jego konfiguracja. Jeśli chodzi o zegar, to on prawidłowo będzie taktowany, jak widzicie, domyślnie zegarem czterdzieści osiem megaherców. To teraz to, co muszę zrobić, to sobie wybrać piny T X i R X, na które będą wyprowadzone te sygnały, czyli konfiguracja multiplexera pinów wyjściowych. Pamiętacie, że ja wykorzystywałem te piny P A dwadzieścia dwa, P A dwadzieścia trzy, czyli mam pin R X skonfigurowany, to teraz jeszcze pin T X.
Wszystko jest skonfigurowane, ponieważ na te piny I O da się wyprowadzić wyłącznie sygnały z interfejsu Sercom trzy, więc jak widzicie, automatycznie ten Sercom trzy został wybrany. A więc to, co mówiłem Wam w poprzednim odcinku, ta cała konfiguracja multiplexerów i tak dalej, ona tutaj może być załatwiona dosłownie kilkoma kliknięciami. No to kolejna rzecz, którą sobie musimy zrobić, to skonfigurować ten mój port U A R T. Tutaj zazwyczaj niewiele pozostaje nam do konfiguracji. Ja będę domyślnie, tak jak to jest w interfejsie R S dwieście trzydzieści dwa, wysyłał dane począwszy od najmniej znaczącego bitu. Wykorzystuję ramkę danych U A R T. Tutaj do dyspozycji, jak widzicie, jeszcze są inne możliwości, ale na razie to nie będzie mnie interesowało. Te metody samplingu też, one domyślnie mogą tutaj zostać takie, jak są wybrane. Nic nie trzeba tutaj mieszać. To, co mnie interesuje, to oczywiście mode. Jak widzicie, też domyślnie jest to prawidłowo skonfigurowane, czyli U A R T taktowany wewnętrznym zegarem, czyli tak jak miałem w poprzednim przykładzie. Odblokowuję oczywiście nadajnik i odbiornik U A R T, wysyłam ramki pozbawione parzystości, bez dodatkowego enkodowania. Tutaj mogę włączyć enkodowanie, na przykład gdybym chciał wykorzystać protokół I R D A, ale tego na razie nie robię, więc to też zostawiam domyślnie wyłączone. Pozostałe rzeczy też mnie nie interesują. Ta moja ramka danych będzie się składać z ośmiu bitów, tak jak widzicie, możemy sobie tutaj to zmienić, oraz jednego bitu stopu. No więc wszystko jest ok, właściwie skonfigurowane. No to teraz jeszcze mi tylko pozostaje do skonfigurowania szybkość transmisji, a więc klikam sobie Enable. Domyślnie dziewięć tysięcy sześćset bitów na sekundę, ok, to mi pasuje. No i jeszcze pamiętacie, że poprzednio miałem do skonfigurowania przerwania, tak? No więc klikam sobie, że jak najbardziej jestem zainteresowany przerwaniami i wybieram przerwania, które mnie interesują. W tym wypadku akurat interesuje mnie właściwie tylko jedno przerwanie, a mianowicie przerwanie R X C, bo jak pamiętacie, to przerwanie D R E będę włączał tylko i wyłącznie wtedy, kiedy akurat coś nadaje. Ono nie może zostać włączone domyślnie. No i to wszystko. Mam cały port U A R T skonfigurowany. W związku z tym mogę sobie teraz kliknąć tutaj opcję View Code, która umożliwia mi podgląd wygenerowanego kodu. Zanim ten kod wyeksportuję, mogę sobie go jeszcze przejrzeć, zobaczyć, jak to wszystko wygląda. Oczywiście wszystko zaczyna się od tej funkcji main kropka c. Jak widzicie, ona wywołuje funkcję atmel start init, która następnie przejmuje konfigurację całego mikrokontrolera poprzez wywołanie funkcji system init. No i tutaj mamy taki szereg poziomów zagnieżdżeń. Ja tego bardzo nie lubię w tego typu automatycznych konfiguratorach, dlatego że tak naprawdę hmm, bardzo ciężko się jest dogrzebać do tego właściwego kodu, który coś robi. Ale bez obaw, jak już daną bibliotekę dobrze poznamy, to prawdopodobnie uda nam się to zrobić. Tutaj widzicie, ja mam tutaj różnego typu komponenty, między innymi jest ten komponent, który jest związany z tym moim portem szeregowym, który zawiera właśnie kod tego sterownika, który sobie dołączyłem. No jak widzicie, ten kod tutaj jest odpowiedzialny za inicjalizację i konfigurację całego interfejsu, więc właściwie wszystko zostało za mnie wygenerowane. No to co mi teraz pozostaje? Jak już z tego kodu jestem mniej więcej zadowolony, a czy jestem zadowolony, to się za chwilę okaże, no to klikam sobie opcję Export Project. No i w tej opcji widzicie, że możemy sobie zaznaczyć, do jakich środowisk ten projekt ma być dostosowany. Domyślnie jest to M P Lab oraz Microchip Studio, ponieważ ja używam Microchip Studio, więc jestem z tych domyślnych ustawień jak najbardziej zadowolony. Możemy sobie ten projekt nazwać. Ja go sobie tutaj nazwałem ARM Atmel Start, żeby było wiadomo, o co chodzi. No i klikam sobie Download. Chwilę muszę zaczekać na przygotowanie paczki z moim projektem. Projekt jest, ściągnął się automatycznie, więc to, co mi pozostaje, to teraz tylko go uruchomić. Tutaj mam do dyspozycji takie pliki, które mają rozszerzenie A T zip. To są zwykłe zipy, natomiast są one rozpoznawane przez program Microchip Studio i po próbie otwarcia takiego pliku jest odpalane Microchip Studio, które następnie używa tego pliku do skonfigurowania nowego projektu. A więc jedyne, co trzeba zrobić po jego ściągnięciu, to podwójnie na niego kliknąć i chwilkę poczekać. No jak widzicie, po kliknięciu na ten ściągnięty plik pojawiła mi się opcja importu projektu, więc proszę bardzo, nie ma sprawy, mogę sobie go zaimportować z tymi opcjami domyślnymi, tak jak tutaj zostało mi to zaproponowane. Klikam sobie na OK. Muszę chwilę odczekać, aż ten projekt się skonfiguruje. No i jak widzicie, mam już cały projekt w moim komputerze, nie pozostaje mi nic innego, jak tylko sprawdzić, czy ten kod będzie działał. Ponieważ Atmel Start wygenerował mi tylko rdzeń tego mojego kodu, który jest odpowiedzialny za bezpośrednią obsługę układu Sercom trzy, wobec tego muszę sobie dodać te wszystkie elementy, które dodałem w tym moim poprzednim projekcie, które są odpowiedzialne między innymi za wysyłanie danych z wykorzystaniem przerwań. No więc po kolei sobie tutaj wkopiuję te elementy, zacznę od tej głównej funkcji, która wysyła dane, a więc otwieram sobie ten plik main C i wklejam tutaj tą główną pętlę programu. Teraz jeszcze kolej na te dwie funkcje, które są odpowiedzialne odpowiednio za wysyłanie tekstów oraz wysyłanie pojedynczych znaków z wykorzystaniem przerwań i buforów, które sobie stworzyłem. No i kolejna funkcja, którą muszę wkleić, to jest handler funkcji obsługi przerwania. Dlaczego? Ano dlatego, że Atmel Start mi go nie wygenerował automatycznie, a nie mógł go wygenerować, ponieważ dokładnie nie wie, co ten handler miałby robić. W związku z tym widzicie, że używanie tych automatycznych narzędzi, w których sobie możemy wyklikać kod, oczywiście ma sens i bardzo nam pomaga, niemniej jednak nie zwalnia nas to z obowiązku zapoznania się z notą katalogową użytego mikrokontrolera, no i jakąś tam podstawową umiejętnością programowania. No więc wklejam sobie tą funkcję obsługi przerwania, no i właściwie wszystko powinno być ok, prawda? No nie do końca. Pozostaje nam jeszcze ręczna konfiguracja samego kontrolera przerwań, dlatego że nie jest to dostępne w Atmel Start. No i oprócz tego, o czym możemy zapomnieć, musimy odblokować sam port U A R T. To, że go skonfigurowaliśmy w Atmel Start, nie znaczy, że jest on domyślnie odblokowany. Generalnie po inicjalizacji procesora cały port będzie w tym momencie odpowiednio skonfigurowany, natomiast użytkownikowi pozostaje ostatnia rzecz, a mianowicie jego odblokowanie. Także dodaję te funkcje odblokowujące, no i od tego momentu wszystko powinno działać. Ponieważ ja w tym moim kodzie wykorzystuję także SysTick, to jest taki dodatkowy sprzętowy timer, który bardzo często służy do odmierzania jakichś tam interwałów czasowych. W związku z tym ja jeszcze sobie dodaję konfigurację SysTicka. Ona jest standardowo realizowana przez biblioteki dostarczane z ARM-em. Odpalam aplikację, no i Zobaczmy, czy to wszystko działa. Także widzicie, że w RealTermie są prawidłowo przesyłane znaki, a więc wszystko działa. Podsumowując, tego typu kreatory zdecydowanie są ułatwieniem i na pewno ułatwiają nam przesiadkę na jakiś nowy mikrokontroler, ułatwiają nam jego konfigurację, dlatego że zdecydowanie łatwiej jest na przykład skonfigurować zegary albo na przykład multiplexer pinów wyjściowych, korzystając z tego klikalnego, graficznego kreatora, zamiast przebijać się oczywiście przez noty katalogowe, tabele i tak dalej, i tak dalej. Mimo wszystko jednak programista musi mieć pewną wiedzę, musi pewne elementy skonfigurować ręcznie, a te automatyczne kreatory co najwyżej mogą być pomocą. Także nie ma co liczyć na to, że w najbliższej przyszłości programy magicznie będą pisać się same. Te wszystkie narzędzia typu kreatory czy sztuczna inteligencja oczywiście będą nam pomagać w tworzeniu pewnych powtarzalnych, korowych części aplikacji. Natomiast to, co jest kreatywne, co decyduje o tym, czy ta aplikacja jest fajna, czy też nie, jest całkowicie po stronie programisty. Moim zdaniem też istotną wadą tego typu kreatorów jest to, że udostępniają one nam wyłącznie funkcjonalności, o których pomyśleli ich twórcy. Natomiast nawet najprostsze układy peryferyjne można skonfigurować na tysiące różnych sposobów, o których nie pomyśleli twórcy danego mikrokontrolera, a wobec tego nie są one dostępne w takim kreatorze. Czasami też w takim automatycznie generowanym kodzie zdarzają się błędy, które występują w bibliotekach udostępnionych przez producentów. Nie są to być może bardzo częste przypadki, ale musimy mieć to także na uwadze. Natomiast ich bezdyskusyjną zaletą jest możliwość szybkiego generowania kodu, który jest powtarzalny, mało kreatywny, tak jak na przykład kod konfiguracyjny zegarów, czy też niektórych układów peryferyjnych. Podobnie warto wykorzystać te biblioteki wyższego poziomu, middleware, które zawierają na przykład stosy obsługi U S B, T C P I P, Wi-Fi i tak dalej, i tak dalej. Myślę, że nikt o zdrowych zmysłach nie podjąłby się pisania tych kodów od nowa, mając do dyspozycji gotowe, sprawdzone i zazwyczaj świetnie działające kody udostępniane przez producentów tych układów. Mam nadzieję, że jak zwykle się nauczyliście czegoś nowego, poznaliście coś ciekawego. Nie zapomnijcie lajkować, subskrybować, no i oczywiście zostawiać komentarze. Do usłyszenia.